Dzień dobry widzowie. Dziś będzie seria żołnierzyków. Jak sam mi wiecie, bo już mówiłem, jestem Wojtek. Dawniejsze filmy, które jeszcze nie zostały wrzucone, już są oceniane. Ale wy niestety nie będziecie mogli. Oceniane przez moich znajomych. Ale dziś przygotowałem coś mega. Seria żołnierzyków. Starałem się jak mogłem, aż całą godzinę mi zajęło, żeby stworzyć to. Dobrze. I jeszcze takie pytanie. Żeby pokazać twarz, musicie wbić 100 łapek w górę. Subskrybujcie, lajkujcie, to ja się ucieszę. I też jest 3 dni ze szpitala i mam bliznę. Naprawdę mocną bliznę. No i zaczynamy. Tor, który dla was przygotowałem, jest ekstra normalnie. No zobaczyć, no to ja wam pokażę. To jest teren walki. Bartek, nie śpi sobie, bo tutaj nagrywam. To jest mój Bartek. Jak chcecie zobaczyć wysoka, no to nie ma. Mam piętrowe łóżko. Poczekajcie, odłożę telefon. Będziecie widzieć trochę na czarno. Jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwileczkę. Jeszcze chwileczkę, jeszcze chwileczkę już. Dobrze, żeby zejść, to też was... To też będę musiał coś zrobić, ale nieważne. Bartek, masz telefon. Bartek. I potrzymaj to cały czas. Nie oglądaj, bo to ja nagrywam. Poczekajcie, widzowie. Tak, są. Dobrze, już. Mój młodszy brat trochę zepsuł kocykiem, ale nieważne, my to naprawimy. To będzie trwało sekundeczkę. A w ogóle i tak już żółci od razu zaatakować zielony. Bartek, masz iść spać. No połóż się. No połóż. Dobrze.
Czyli zieloni też od razu zareagowali na to, że są trzy rany. Jeden został uleczony. Ups, sorry. Kurczę, to jakoś nie chce się wstać. Nieważne, nieważne. No nieważne, dobra. No to ten to będzie, no bo jakoś ten się nie chciał stawić, proszę. <coughs> Miał być film 10-minutowy, a na 15. Czyli wracamy do historii. Teraz powiem wam tak, no nie powiedziałem jaka data i wszystkie takie rzeczy. Dobrze. Wojna zaczęła się w roku 1892 w USA, czyli Stanach Zjednoczonych. Spotkali się tam Niemcy i nieznane kraje przeze mnie. Jak coś, no to napiszcie, jak one się nazywają w komentarzach. I wtedy jeszcze łapka w górę. Czyli powracamy. Zieloni od razu zareagowali i wyszczelili już pierwsze pociski. Uciekaj. Okazało się, że te pociski nie poszły na normalne. Ale też z góry zepchnęli żółci monster trucki. Zobaczcie, co się stało. Nie skoro. Ale nieważne, no bo minigun zwalił już spore części. I oni na siebie atakują, no bo dlatego, że za montażem bawiłem się z Bartkiem i tutaj są generałowie pilnowani przez bazuki. Dobra. Bazuki zareagowały od razu. Jedna nie trafiła, druga niestety też nie trafiła. A minigun nawalił jeszcze trochę. Teraz było ciekawe, kto wygra. Dobrze, skoro to już tak szybko oni za chwilę zostaną zbombardowani, to też rozwalili masę zielonych. Widzicie? Walka na razie się rozwija. Helikopter zareagował. Szybko przeleciał.
Chwileczkę. Pokażę wam całe zwisko. Szybko zareagował.
Mama, mam czekoladowe naleśniki.
No to super.
Czekolada.
I polecieli. Został zbombardowany niestety helikopter. Ale spadochron, ale mieli ludzie spadochrony. I wylądowali. Ile? Zaczęli do boju. No ale okazało się, że próba najazdu tylko w trzech osobach była marna. Zniszczyli tylko dwóch. Już bazuki się naładowały. Zareagowały i trafiły już. W bazę, gdzie był minigun. Minigun spadł, a nic się nie stało, ale wieża sama spadła na żołnierzy. I okazało się tak. Marynarka wojenna wszystkich tych miała jeszcze asa w rękawie. Ta stacja przyzwała bombę atomową. I zrobili tą bombę atomową. I zrobili tą bombę atomową. I spuścili. Zasięg był tak potężny, że nawet dotarł do samej flagi. Ale przeżył jeszcze bazuka. Ale ona już też. I w taki sposób armia zielonych pokonała żółtych. A bardziej, no to zakończenie było trochę dramatyczniejsze. Okazało się, że zesłali najsilniejszą bombę atomową. I wtedy zasięg był tak potężny, że zmiótł wszystkich zielonych. Wszystkich zielonych. No dobra, jakieś przeżyli, ale mało. I tak walka o USA, walka o całe Stany Zjednoczone zakończyła się Zakończyła się, a ta walka trwała tak długo, że z 1892 zrobił się 1898. I tak dzielni rycerze i też wojownicy pokonali oddział. Dobrze, jak wam się to spodobało, dajcie łapki w górę. Nie obchodzą mnie złe komentarze czy łapkę w dół. Łapka w dół już mnie obchodzi, ale nie aż tak. Jak widzicie, to naprawdę ładnie zrobiłem. To aż mi godziny zajęło. I lajkujcie, subskrybujcie. I na sam koniec. Pa, pa.